W szóstej kolejce Legionovia zmierzyła się na własnym boisku z Olimpią Zambrów, tegorocznym drugoligowym beniaminkiem. Letni sparing tych drużyn zakończył się remisem 1-1. Trener Marek Papszun miał jednak problem z zestawieniem najsilniejszej jedenastki, ponieważ przed sobotnim meczem ze składu wypadli dwaj najlepiej spisujący się w dotychczasowych meczach piłkarze. Taras Romańczuk musiał pojechać na Ukrainę, natomiast Michał Złotkowski nie mógł zagrać z powodu kontuzji. Gospodarze od początku uzyskali lekką przewagę. Mimo to dość nieoczekiwanie w 8. minucie piłka znalazła się w bramce Legionovii. Jednak sędzia gola nie uznał, ponieważ zawodnik Olimpii był na spalonym. W 25. minucie Legionovia przeprowadziła składną akcję, którą zamykającym wślizgiem zakończył Jakub Bojas, jeszcze do niedawna napastnik Bytovii. 12 minut później wspaniałym technicznym uderzeniem popisał się Szymon Lewicki i gospodarze prowadzili 2-0. W przerwie meczu miała miejsce miła uroczystość. Prezes Legionovii Janusz Głogowski wręczył trenerowi rocznika 2003 Sebastianowi Dzisiewiczowi okolicznościowy puchar za zdobycie Mistrzostwa Warszawy. Natomiast zawodnicy zostali uhonorowani pamiątkowymi medalami. Po przerwie obraz gry uległ zmianie. Goście nie mający nic do stracenia postawili na atak. Na szczęście kilku wymarzonych sytuacji nie potrafili zamienić na bramki. Piłkarze Legionovii również mieli swoje okazje, ale podobnie jak rywale, górą była strzelecka niemoc. Wynik 2-0 utrzymał się do 89. minuty. Dopiero wtedy po rzucie wolnym wykonywanym przez Pawła Broniszewskiego Paweł Wolski pokonał bramkarza Olimpii, ustalając wynik meczu na 3-0. Było to trzecie kolejne zwycięstwo drużyny trenera Marka Papszuna w drugiej lidze. Szkoleniowiec zespołu gości miał pretensje do swoich piłkarzy o błędy w obronie.
Nie da się osiągnąć korzystnego rezultatu, jeżeli popełnia się takie błędy w ustawieniu, jak my przy dwóch pierwszych bramkach. No, zachowaliśmy się bardzo źle i skończyło się to dla nas tragicznie. I później przy stanie 0-2 z tak silnym i mocnym zespołem jak Legionovia ciężko jest odrobić.
Marek Papszun chwalił Jakuba Bojasa i Pawła Broniszewskiego, którzy zastępowali nieobecnych Tarasa Romańczuka i Michała Złotkowskiego.
Jeżeli chodzi o sam mecz, no wiadomo, ułożył się dla nas dobrze. Uważam, że zdecydowanie dominowaliśmy w pierwszej połowie. Strzeliliśmy dwie bramki.
No i w drugiej połowie nieco się cofnęliśmy i muszę tutaj przyznać i oddać cześć przeciwnikowi, że no raczej ta połowa, a nie raczej, a na pewno była pod ich dyktando zdecydowanie. My ją wygraliśmy co prawda 1-0, ale Olimpia miała swoje sytuacje.
Po sześciu kolejkach w tabeli grupy wschodniej drugiej ligi prowadzi Stal Rzeszów, która lepszym stosunkiem bramek wyprzedza Pogoń Siedlce. Czołówka tabeli jest bardzo wyrównana. Ósma Legionovia ma tylko 3 punkty straty do prowadzącej dwójki. Zespół z Legionowa po trzech zwycięstwach uciekł w końcu ze strefy spadkowej, która w obecnym sezonie obejmuje aż 10 ostatnich miejsc. W siódmej kolejce ekipa Marka Papszuna zagra na wyjeździe ze Stalą Stalowa Wola. Ten mecz zostanie rozegrany w sobotę 7 września o godzinie 16.